Dziś, kochani, wybrałem się na bożonarodzeniowy jarmark w Sztokholmie. Spodziewałem się rewii smaków i zapachów, kolorowych stoisk uginających się od wszelkiego rodzaju produktów związanych ze świętami Bożego Narodzenia. Tymczasem zawiodłem się do potęgi entej. Chcę wam pokazać szwedzki sposób na tak popularne w całej Europie wydarzenia tego typu. Szwedzi mają totalnie inną wizję jarmarku. Zapraszam na to wydarzenie głównie z tego powodu. W większości europejskich krajów taki jarmark to naprawdę fajne i ciekawe miejsce. Tymczasem tutaj to zupełna żenada. Ale spójrzcie sami i dajcie znać, co o tym myślicie. Zapraszam.
Du fick 50% rabatt. 25% rabatt.
Vi måste lägga dem på håret.
Ja, det ska jag göra.
Aldrig ska ni lägga på den.
Hon får så här.
Lycka till nu! Tack för chokladen. Så mycket bättre. Lycka till med knät nu. Hoppas det blir bra snart. Hej då! Hej då! Du Johan, skicka den här bilden. Ja, visst. Gör det, skicka den.